Dorota Zawadzka i Jeż. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Faceci śpią od ściany. Parę dni temu pewna mama opowiedziała mi historię, jak to obudził ją w nocy jej mąż, szarpiąc ją za ramię, że właśnie obudziła się ich córka. A ona szepnęła mu do ucha: wiesz co, dopóki ty mnie nie obudziłeś, nie słyszałam, że mała płacze. Zastanawiające jest, dlaczego bardzo wielu mężczyzn uważa, że pierwszy okres życia dziecka to domena kobiety. Przecież jest tak, że jedynej rzeczy, jaką facet poza porodem oczywiście nie może zrobić przy dziecku, to jest karmienie piersią. Każdą inną rzecz mężczyzna może zrobić przy dziecku. Nie jest prawdą, że kupa pachnie mamie mniej niż pachnie tacie. Ona pachnie obojgu tak samo, tylko my kobiety często mamy takie myślenie, że nam powinna pachnieć mniej. No przecież to jest niemożliwe, żeby matce śmierdziała pieluszka. Śmierdzi tak samo. Skąd to się bierze, że mężczyźni się wycofują, że bardzo wielu mężczyzn się wycofuje wtedy, kiedy rodzi się im dziecko? Ano bierze się stąd, że pojawia się ten krąg kobiet. Mama, moja mama, jego mama, koleżanka, przyjaciółka, siostra. Wszystkie one stają nad tym nowonarodzonym maleństwem i doradzają sobie wzajemnie, jak zająć się nim najlepiej. A facet zajmuje się dowożeniem picia, pieluszek, ewentualnie coś ciężkiego przeniesie. Bardzo często jest tak, że w tej pierwszej fazie życia dziecka, swojego własnego dziecka, nie jest do niego dopuszczany. W związku z czym szuka alibi w pracy, żeby nie mieć poczucia winy, że nie jest dobrym ojcem. A potem, kiedy kobieta jest już strasznie zmęczona i wręcz wymusza na nim pomoc, to on po prostu nie zna swojego dziecka. On nie wie, co można z nim zrobić, co można przy nim zrobić, bo nie miał szansy się tego nauczyć. Dzisiejszy apel jest taki, żeby kobiety jednak pozwoliły ojcom być ojcami. Niech oni się nauczą tych swoich dzieci, niech wymieniają się z nami dyżurami nocnymi, niech karmią swoje dzieci, jeżeli jest taka potrzeba, żeby karmili je butelką, niech wychodzą z dzieckiem na spacer. To nie jest tak, że mężczyzna zgubi dziecko, zostawi, jak będzie kąpał, to utopi, jak będzie nosił, to upuści. To nieprawda. Faceci są odpowiedzialni. Warto tylko pamiętać, że ta odpowiedzialność w domu rozkłada się nie 50 na 50, a 100 na 100. Wtedy jest rzeczywiście sprawiedliwie i uczciwie i najlepiej dla dziecka. Dlaczego jest tak, że na świecie mężczyźni potrafią zająć się dziećmi, a nasi jakoś dziwnie nie potrafią? Nie dlatego, że są gorsi albo inni. Dlatego, że my, drogie panie, bardzo często im na to nie pozwalamy. Myślę, że warto o tym pomyśleć i warto to zmienić. Znam fantastycznych ojców, znam fantastyczne rodziny. Chciałabym, żeby takich panów, ojców, tatusiów było więcej.